Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Szumileśnej Szklarni. Dzisiaj postaram się w miarę szybciutko, jak na mnie szybciutko oczywiście, opisać, jak wyglądają pomidorki w lipcu, dziewiątego lipca, jak nagrywam ten filmik. Otóż mam dużo różnych odmian, więc niektóre z nich już prawie, że do końca szklarni tu zaraz sięgną, jeszcze pewnie ze dwa trzy dni im brakują, żeby te dwa czterdzieści osiągnęły. W tej chwili mają około dwa, dwa dziesięć, inne są dużo niższe. Tu jak widzicie mamy jedną odmianę, ona jest wysoka. Druga tutaj ma około metr, no sześćdziesiąt może w tej chwili. Tam znowu mamy ponad dwumetrowe już osobniki. Różnie to jest, różnie też te odmiany reagują na podłoże, na warunki. Jednym jest lepiej w szklarni, innym trochę gorzej. Mam tu taką odmianę koktajlową Perun, która jest uprawiana przeze mnie tylko dlatego, że dziewczyny moje ją lubią, ale generalnie ona sobie radzi kiepsko w szklarni, więc testuję inne odmiany. No i jak widzicie, tutaj mamy na przykład takie dosyć jasne kolorki, wygląda jakby czegoś brakowało, może, może azotu brakuje, może żelaza, też niektóre przebarwienia na, na, na różnych liściach są. Czasami może jeszcze innych składników brakować, magnezu na przykład. A tutaj się wydaje, że nic nie brakuje, bo są ciemniejsze, tak? Więc to są różne odmiany, polecam różne uprawiać, żebyśmy wiedzieli, czy nasza gleba jest dobra. Oczywiście dobrze jest też zrobić sobie od czasu do czasu badanie gleby, ale ja się jakoś nie napinam strasznie, wiecie, ja nie sprzedaję tego, nie biorę udziału w konkursach, kto najlepszy, największy pomidor wyhodował, kto tam najwięcej tego ma, największe okazy i tak dalej. Gdybym coś takiego miał na uwadze, to pewnie bym też inne odmiany uprawiał, takie, które są bardzo plenne, takie, które wydają olbrzymie owoce, a ja uprawiam różne, malinowe, koktajlówki, żółte, czerwone, typowe takie bardziej może do, do zjedzenia deserowego, inne bardziej do przetworów, do przecierów i tak dalej, najróżniejsze, więc no mam różne, ja się tak bardzo nie napinam, wiecie, jeżeli czegoś im brakuje, to zwracam uwagę, na przykład, ale też tak bez przesady, nie? Na przykład teraz tak, mam tutaj od dołu grona, grona bardzo ładnie pozawiązywane. Pytaliście się, jak to jest możliwe, że tak nisko można mieć grona pomidorów. Słuchajcie, po, pro, po prostu miałem dosyć niskie sadzonki, które posadziłem głęboko i od samego początku dbałem o zapylanie, o potrząsanie tymi kwiatkami, całym krzewem. Potrząsam tutaj codziennie rano, też zrzucając nadmiar wilgoci takiej rosy, żeby choroby się nie rozwijały. No i po prostu dbałem o to, dlatego mam pozawiązywane owoce. Ale wyżej, ostatnio zwykle to się zdarza, jak gdzieś wyjadę i nie ma tu kogoś um, takiego, kto by te pomidory umiał um, no, w taki sposób, jak ja chcę potraktować, to, to, to zdarza się, że na przykład podczas wyjazdu jakiegoś wakacyjnego, kiedy, o tam jest, właśnie szukam takiego grona, kiedy jest bardzo gorąco, brakuje wody, to zdarza się, że takie są, e, o, grona niepozapylane. Ja zwykle aż tak bardzo się tym nie przejmuję, dlatego że jak jest niezapylone takie grono, no to po prostu inne grono urośnie większe, kolejne sobie będzie zapylone, tam dam radę, ja mam zawsze tyle tych pomidorów, że dla własnej rodziny na zjedzenie na, na, na lato i przez cały rok na przeciery, na te pomidory w słoikach, to mam tego tyle, że naprawdę nie potrzebuję się tym przejmować. dwieście pięćdziesiąt kilogramów w zeszłym roku zebrałem do zjedzenia i mam do tej pory tych przetworów pełno. Nawet ograniczyłem ilość krzewów w tym roku. W zeszłym miałem sześćdziesiąt sześć tutaj, a teraz mam tylko pięćdziesiąt jeden w sumie. I więc jak coś tam się złego dzieje, to ja aż tak bardzo się tym nie przejmuję. Natomiast teraz troszeczkę zacząłem więcej podlewać, bo może po prostu za mało, może było za gorąco, może przez to brak podlewania nie miały jak tej, tego nadmiaru, tego ciepła wyrzucać po prostu, odparowywać, że tak powiem. Jest tu szklarnia dobrze wietrzona, troszkę bardziej teraz właśnie podlewana i y, jedyne co tu zrobiłem jeszcze, to podlałem wczoraj akurat y, drożdżami, to znaczy drożdże trochę z cukrem rozrobiłem, one y, mają taki lekko kwasowy odczyn wtedy. I tak, po pierwsze mo- może tutaj być teraz zbyt, ym, zbyt zasadowa gleba, bo w obawie o tę y, suchą zgniliznę wierzchołkową, czyli taką na końcu pomidorka, tutaj zwykle mam taką czarną dupkę, to jest zwykle niedobór wapnia, no to ja tutaj dodawałem troszeczkę nawozów wapniowych. Nie wiem, czy nie przegiąłem, może to być też wpływ na zawiązywanie tych gron, dlatego właśnie dodałem coś, co troszeczkę powinno delikatnie zakwasić glebę. I dodatkowo tam jest, tu nie chodzi już o grzyby nawet, o ich walczenie z innymi grzybami czy coś takiego, tylko tam jest potas i fosfor też, no nie tylko zresztą, ale, ale może troszeczkę brakować, może tutaj właśnie być jakiś problem z ich poborem. Dlatego troszeczkę dodałem, ale to wiecie, ja tam jakichś sztucznych nawozów, sztucznych oprysków, czy nawet naturalnych, prawie że nie, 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 nie wykorzystuję tutaj żadnych, no bo jakby to jest jedyne, te drożdże. Bo po prostu mam glebę odżywioną aż, aż, aż nadto wręcz w różne składniki, może po prostu gdzieś czasami ta, ten balans jest w złą stronę i dlatego warto zaingerować, ale wiecie, ja codziennie nie badam tej gleby w laboratorium, nie przejmuję się każdą plamką, którą mam na, na liściu, po prostu uprawiam tyle, ile się uda, to, to będzie. Nie, tak jak mówię, nie rywalizuję z nikim, żeby tutaj specjalnie jakieś plenne bardzo odmiany sadzić, żeby się każdą mm, plamką przejmować. Staram się w miarę obserwować i reagować na ewentualne problemy, ale też bez przesady, żeby nie popaść w jakąś tam paranoję, bo ja mam co robić. Nieraz ludzie to wręcz wyliczają na kalkulatorach, co tam trzeba, co nie trzeba. Ja w tym czasie po prostu z dzieciakami jestem nad jeziorem, pływam na kaja- kajakiem sobie, więc wiecie, to jest uprawa dla mnie tylko prywatnie, amatorsko. Nie przejmuję się tym tak bardzo jak gdzieś w no, profesjonalnych, powiedzmy, szklarniach, gdzie, gdzie ludzie chcą też zarobić na tym, tak? Jedyne, co tutaj robię, to tak, podlewanie. No to zdarza się, że nawet raz dziennie podlewam, jak są bardzo duże upały, ale zwykle to podlewam raz na dwa dni. Staram się tu wylać, ja wiem, no może około czterystu litrów wylewam wtedy w tej szklarni. Ona ma cztery na dziesięć, około dwudziestu dwóch metrów kwadratowych uprawy tu jest. Jak widzicie, mam wodę w beczkach, zbieram deszczówkę z dachu. Ona ostatnio, jak zmierzyłem, miała szesnaście stopni, jak ją tu wpompowałem. Ale jak postoi w tych beczkach takich, to jeszcze troszeczkę dodatkowo więcej, no tam ma dwadzieścia parę, może nawet i trzydzieści kilka stopni, jak się nagrzeje, no to taką ciepłą wodą. Zwykle rano, żeby ta wilgoć jeszcze jakoś odparowywała, przechodzę rano codziennie, stukam te pomidory, czy tak, czy siak, czy jak tak robię i nie działa to na jakieś tam grono gdzieś dalej, to ja jeszcze też staram się po prostu zapylać. Jest trochę kwiatów towarzyszących, do których przylatują tutaj, zwłaszcza trzmiele tam na ogóreczniku są na przykład. Te trzmiele czasami przylecą do, do tego kwiatka i gdzieś tam go zawibrują delikatnie. Nie są zbyt chętne owady, żeby nam pomagać przy pomidorach, ale czasami zdarza się, że, że przypadkowo zapylą takiego pomidorka. Obrywam wszystkie wilki, czyli jak tu mamy łodygę, to, to, to jest akurat sam liść, ale zwykle rośnie tutaj, ja nie mam jak wam pokazać, bo właśnie mam za bardzo zadbane, ale tu rośnie po prostu kolejny pęd, no to ja to urywam, tak? Wszystkie prowadzę na jeden pęd, bo y, za duże zagęszczenie to też niestety rozwój chorób, a ja mam dosyć gęsto posadzone, ponieważ mam sporo różnych odmian. Zacząłem też obrywać liście całe, ucinać właściwie, żeby właśnie po chamsku jakoś nie urwać, dlatego że tak, tu mamy na przykład grono, które w sumie jeszcze rośnie, ale tu już też zaczynają dojrzewać, to tu na dole, jak są liście takie, które leżą gdzieś albo już zaczynają chorować, to je usuwam całkowicie, a tutaj robię taką, taką przecinkę, w sensie mam tutaj grono i teraz tu kolejne, to między nimi mam jeden liść, drugi liść, trzeci liść, no i tu ten czwarty, to no nie, powiedzmy, że trzy. To jeden usuwam, dlatego że jest zbyt duże zagęszczenie, gdzieniegdzie już pojawiła mi się zaraza ziemniaczana, gdzieś o dziwo na koktajlówce, chyba na red, na, na Black Cherry. I boję się, że zaczną choroby za szybko wchodzić, więc troszeczkę robię przerzedzenie, żeby był większy przewiew. To najlepsza metoda, żeby było sucho, przewiew, żeby pomidory nie chorowały. I usuwam ten, który najbardziej na słońce wystaje, niby najlepszą fotosyntezę przeprowadza, niby najbardziej odżywia krzew i pomidory, ale po prostu Usuwam go dlatego, że wtedy grono pomidorowe też działa na to słońce, są wygrzewane, soki w nich lepiej płyną, fajniej dojrzewają. No ale nie wszystkie te liście usuwam, bo one jeszcze rosną, tak? Jeszcze muszą się wyżywiać, więc no, no nawet jakby były już takiej wielkości jak trzeba, to usunięcie wszystkich liści moim zdaniem nie jest zbyt mądrym pomysłem, dlatego że y, ja zauważyłem, że jak tak robiłem gdzieś, to te pomidory niestety niby dojrzewają na krzewie, ale nie są takie super smaczne jak z takiego, z takiej łodygi po prostu z pomidorem, jak jeżeli gdzieniegdzie jeszcze te liście są. Zresztą jak za dużo liści się usunie, a pojawiają się choroby, <laughs> to później zaatakują nam te liście, co tylko zostały. Jak obetniemy, to już mamy łysego tego pomidora. A tak to jak jeszcze trochę ich jest, to wiecie, trochę odżywiają pomidory, tu mi się pojawi zaraza, to sobie gdzieś tam trochę obetnę to, czy cały liść, ale jeszcze drugi odżywia pomidora, więc ja jeszcze nie pozbywam się dużo tych liści, ale troszeczkę robię, tutaj trochę gęsto się zrobiło, robię takie przerzedzenie, żeby światło dotarło do pomidorów. Tak jak mówię, nic wielkiego nie nawożę tutaj, nic nie robię, jeśli chodzi o opryski. Można oczywiście, z, kiedyś mi tam trochę to pomogło, taki oprysk z drożdży zrobić na zarazę ziemniaczaną, ale teraz doszedłem do wniosku, że trochę jeszcze inną metodę stosuję, czyli po prostu, żeby było sucho, żeby tam sobie miały mokro. Zaraz będę trawę ze ściółki też wysypywał, to zrobię osobny film, bo to jest dosyć ważna rzecz. Ale tam niech sobie mają mokro, niech mają wodę, ale tu żeby było sucho, to wtedy te choroby grzybowe, grzybopodobne organizmy tak nie działają na te, na te pomidory i się tak nie rozwijają. Jak jest ciepło, sucho, to dłużej te pomidory mamy, a te krzewy. A jak zaczniemy pryskać, to niestety wprowadzamy wilgoć, więc to też nie jest takie super rozwiązanie. No każde rozwiązanie ma jakieś swoje plusy i minusy. Bardzo polecam Wam uprawę najróżniejszych odmian pomidorów, i koktajlówek, i żółtych pomidorów, i czerwonych, i malinowych, i dużych, i małych, dlatego że różne pomidory w różnym czasie dojrzewają. Warto też wczesne odmiany w Polsce, dosyć krótki termin wegetacyjny jest, więc brać te krótkie, <laughs> no krótkie odmiany, ta, te wczesne odmiany i po prostu y, można mu dać rosnąć dużemu i du, duży, dużym i będą później też będą pomidory, ale wcześniej zaczną nam dojrzewać. U mnie dopiero pierwsze zaczynają dojrzewać. Ja posadziłem dosyć późno, tam trzynastego maja chyba, siałem jakoś w marcu. Nie spieszyłem się, nie chciałem, żeby mi padły, żeby odchorowywały, bo jak zwykle posadziłem wcześniej, kiedy było jeszcze zimnawo, a teraz w kwietniu właśnie było zimno w tym roku i do zimnej ziemi, to potem mi to bardzo odchorowywały, te pomidory zwykle się robiły wręcz fioletowe. Jak tylko się zrobiło trochę cieplej, dwa trzy dni ciepłego, ziemia trochę się nagrzała, tu atmosfera cieplejsza, to pięknie zaczynały rosnąć. Od razu startowały jak z bicza strzelił.
Ale ten moment takiego zawahania, że tak powiem, za, załamania temperatury pogody powodował, że tydzień lub dwa było opóźnienia, więc ja spokojnie jeszcze mam nadzieję, że tutaj się nic wielkiego złego nie wydarzy i, i, i zbiorę swoje, ale y, tak jak mówię, y, warto uprawiać różne odmiany, bo różne odmiany różnie reagują. Czasami niektóre lepiej, niektóre gorzej na różne choroby. No i słuchajcie, powoli zaczynamy sezon pomidorkowy. Za jakieś, myślę, że tydzień będę miał pierwsze pomidorki do zjedzenia, a potem to już prawdopodobnie pójdzie to no, w dziesiątki i może setki znowu kilogramów, bo zapowiada się dosyć to dobrze. Troszeczkę niektóre właśnie mnie zaniepokoiły te kwiaty, które zaczęły opadać, ale spokojnie, coś tam się jeszcze z tym naprawi i, i będzie dobrze. Jeszcze yy, widziałem, że niektóre pomidory, tak jak ten, w ogóle nie mają żadnego problemu z zapylaniem, a inne właśnie tutaj gdzieś mi troszeczkę tam coś, o, coś oklapło, gdzieś tam się nie chciało zawiązać dobrze. Yy, to też właśnie kwestia odmian, nie? Jak będziemy się zdecydujemy tylko na jedną odmianę, może się okazać, że będziemy mieli wspaniały plon, a na przyszły rok możemy mieć bardzo kiepski, bo coś się wydarzy, że akurat ta odmiana była wrażliwa na daną chorobę, w zeszłym roku jej nie było, w tym roku jest i pyk i dziękuję i mamy po uprawach, więc dlatego Was zachęcam zawsze do, do y, y, uprawy różnych odmian. To jeszcze się zdarza, że jak jest grono, to taki wyrasta dodatkowy pęd, to ja to usuwam. To jest rzadkość w sumie, ale tak jak jest liść, to zostawiam, jak jest pęd, to usuwam, żeby, bo to rośnie po prostu nowy pęd, może pourywać wręcz te, te grona, obciąża tylko roślinę niepotrzebnie dodatkowo. No i cóż, yy, tyle moi drodzy. Jakbyście mieli jakieś pytania, jakieś tam problemy z pomidorami, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli będę tylko umiał cokolwiek podpowiedzieć, to coś tam podpowiem albo was gdzieś odeślę. Ja na razie no, spodziewam się, tak jak mówię, pierwszych owoców dojrzałych za około tydzień, czy mniej więcej w połowie lipca. Oczywiście można zrobić tak, że już i w czerwcu będą pierwsze dojrzewać, no ale to zawsze jest tam jakieś ryzyko, trzeba trochę się wysilić nad tym, więc ja raczej tak staram się nie robić, no bo, no bo nie chcę ryzykować, nie? Wolę mieć troszeczkę później pomidorki, tutaj widzicie, tam pierwsze dojrzewają. Wolę mieć ciutek później te pomidorki, ale je mieć, a nie, że kurde pospieszę się, będę się chciał pochwalić, jak szybciutko mam, a jednak przyjdzie jakiś, nie wiem, przymrozek, mnie wszystkie zetnie, no to można się załamać wtedy, więc no, uprawa pomidorów nie jest taka łatwa. Generalnie jest bardzo dużo różnych niuansów, które można pominąć, a które <laughs> inne jak znowu pominiecie, to, to, to no zdechną wam te pomidory po prostu. Więc są i łatwe rzeczy do zrobienia, i rzeczy takie, które są kluczowe wręcz, ale y, Tak czy siak, zawsze jakieś tam zbiory są, lepsze bądź gorsze, więc zachęcam Was. U mnie nie ma tu żadnych oprysków, nie ma pędzenia na, na ilość, na jakość, znaczy na jakość może tak, ale nie na, nie na wielkość, więc to jest zawsze przyjemnie takich pomidorków pojeść w sezonie. Na razie zajadamy się ogórkami szklarniowymi. Wczoraj zebraliśmy z dziewczynami kolejne, e, kolejną partię dziesięć kilogramów ogórków. Dzisiaj już widzicie, mamy następne e, za jakieś, no, cztery dni powiedzmy, może trzy. Zbierzemy tych ogórków szklarniowych, zawsze się najemy, potem zaczynają chorować, zwykle na mączniaka rzekomego. Ja też tak z tym nie walczę szczególnie, więc je, że tak powiem, zlikwiduję, a zaczną się pomidorki, papryka też. Tutaj fasolkę wczoraj zbieraliśmy, a dzisiaj już widzę kolejne długie stronki. Jak się zbierze, to szybko wszystko dojrzewa i za chwilę to samo będzie z pomidorami. Jak się pierwsze pojawią, zacznie się zbierać, to następne e, przyspieszą znowu ze swoim dojrzewaniem, bo teraz to mamy tych gron mnóstwo na jednym krzewie i właściwie wszystkie są żywione, a jak zaczniemy zbierać, to te kolejne są trochę odciążone, można się na nich skupić, może się roślina, prawda? O, tutaj też ja nie dbam o papryki w tym roku, w ogóle nie dbam, jakoś się zająłem innymi rzeczami, ale już też rosną, już też za jakiś tam miesiąc pewnie będziemy je pierwsze zbierać, no. Tyle, moi drodzy, widzimy się w komentarzach, jakbyście coś chcieli zapytać czy poradzić, dajcie znać. Ja tutaj taki szybki chciałem dzisiaj przejazd zrobić, bo zawsze się rozgaduję. No może i tak mi szybko nie wyszło, ale mam nadzieję, że coś tam sobie zobaczyliście. Dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczyska, pa pa.